Jak co roku w Boże Ciało Mostowi się zjeżdżają i schodzą w naszej rodowej siedzibie, czyli Polana Wańkówka w Poroninie. Skąd w ogóle wziął się przydomek mostowy, jako że zajmowali się opiekowaniem i remontowaniem mostu i pobieraniem opłat mostowych w dziewiętnastym wieku, dlatego cała wieś w Poronin nazywała ich mostowi. Od dwudziestu ośmiu lat z Bańskiej, z Szaflar, z Białego Dunajca, z Poronina, z Zakopanego, z całego Podhala zjeżdżamy się, kto ma czas i, i ochotę, aby porozmawiać, spotkać się i, i poznać nowych członków rodziny, pomodlić się za tych, co, co, co zmarli. Dlatego ta tradycja wzbogacona także śpiewem, góralskim tańcem jest u nas bardzo, bardzo żywa. Zazwyczaj te około dwieście osób przyjeżdża na te zjazdy, a w sumie przewinęło się grubo ponad tysiąc z całego świata. Mamy w tym roku także gości z Ameryki, z Francji, z Niemiec. Co jest istotne, że te zjazdy to także jest czas, żeby zaplanować sobie pewne nowe wydarzenia artystyczne. W tym roku dzięki aktywności kulturalnej Elżbiety Porębskiej z Białego Dunajca, także z naszej rodziny, gościliśmy zespół gruziński, który pięknie zaśpiewał nam też góralskie, górskie opowieści z Kaukazu i z tego co wiemy, będzie w tym roku gościł na festiwalu folkloru ziem górskich w Zakopanem.
Dziś jest taki szczególny dzień e, dla naszej rodziny Gutów Mostowych, bo zjeżdżamy się jak co roku na tym placu, na Wańkówce u naszych pradziadków. Spotykamy się już po raz dwudziesty ósmy i z tej okazji został zorganizowany przez gminę Poronin koncert uroczysty przez panią wójt Anitę Żegleń. E, Zespół przyjechał z Gruzji. Gruzja po gruzińsku to Sakartvelo. Przyjechali z miasta Gurdżani, zespół nazywa się Khareba. No i są to chłopy, którzy przepięknie śpiewają na cztery głosy. Grają na panduri, to są takie trzystrunowe gitarki. To jest tradycyjny instrument gruziński, kaukaski, ale też grali na harmonii basowej, na bębnie i na gitarze klasycznej. Śpiewają przepięknie, nuty, melodie przede wszystkim kościelne, ale i wojenne, miłosne, no i takie o życiu, o tym, jako się u nich co robi w polu, jako se ta żyją w tej Gruzji.